Ten, do którego dzisiaj idę, ma cztery dziewięć i tysiąc ocen, więc dość dobrze, tak mi się wydaje. Nie brałem pod uwagę tych, co mają sto czy tam dwieście, no bo jednak za mała próba jakby osób, które to jadły. A tysiąc no jest po prostu chyba wystarczające. Pierwsza rzecz, cenowo dwadzieścia siedem za burgera klasika, więc nie jest najgorzej. Szczerze nie wiem, jakie są ceny burgerów w Krakowie, ale wydaje mi się, że jest tak proporcjonalnie. Wszystko, zaraz wszystko powiem, ale pierwsze muszę wstąpić do Żabki, bo muszę się coś napić. tysiąc sto siedemdziesiąt siedem opinii i cztery dziewięć. Jakoś nie powala designem i wyglądem, no bo zupełnie jakby nie pasuje wygląd do tego, co oni tam serwują tak naprawdę. Bo środek, jak wszedłem pierwszy raz, to wygląda, wygląda po prostu na przeciętny. No ale to nie jest najważniejsze w tym wszystkim, tylko to, co tam podają. E, druga rzecz, od razu jak wszedłem, było z trzy, trzy albo cztery osoby mniej więcej. I w połowie burgera praktycznie już e, wszystkie miejsca były zajęte. To jest dobry znak, że jedzenie jest tam bardzo dobre. Czas przygotowania to praktycznie było dziesięć minut maksymalnie. Ogólnie jeżeli chodzi o jakby ilość jedzenia, które się dostaje w całym zestawie, <laughs> to burger nie jest jakiś ogromny. Mięsa jest na pewno z dwieście spokojnie. Tak mi się wydaje, nie doczytałem ani nie sprawdzałem jakoś tego mocniej, ale raczej tak jest. Plus frytki, ogólnie jest to raczej e, temat taki, że dwa burgery i jedne frytki na dwie osoby, lepsze połączenie. Na pewno. Jak widać, e, przejdę się kawałek. Podobno najzdrowiej, jeżeli chodzi o rzeczy, które można zrobić po jedzeniu. Więc te moje ostatnie dwa filmy, powiedzmy, mają więcej wyświetleń. E, jeden o kebabie ma dwa tysiące, ten ostatni o pizzy ponad tysiąc. I Mając tylko tylu widzów, e, zaczynam dostawać jakieś takie komentarze typu, e, że zżynam z książula czy coś takiego. Każdy robi coś, co już było, bo kontentu, który jest nowy, innowatorski, jest mega mało, tak naprawdę. To jest pewnie pięć procent aktualnego YouTube'a polskiego. <laughs> Aż mnie bawi. E, a odpisuję zawsze na te komentarze, bo robi mi to ruch. Więc w sumie pozytywnie. Nawet takie coś e, jakby działa na to wszystko. Więc jeżeli komuś się nie podoba, no to powodzenia w marnowaniu czasu, pisząc jakiś głupi komentarz na moim kanale i dostając shadowbana, więc...